Uwaga, uwaga! Komunikat dla wszystkich pomocników Świętego Mikołaja. Jeżeli jeszcze jesteście na etapie poszukiwań, zastanawiacie się, jakie wybrać zabawki, żeby bawiły, żeby cieszyły, żeby wprowadzały w dobry nastrój, ale również przy okazji stymulowały i wspierały rozwój waszych dzieci, no to co wam powiem? Webinar specjalnie dla was o zabawkach, o tym, jak wybierać, na co zwracać uwagę, no i podam kilka moich must have. Zapraszam bardzo, bardzo serdecznie. Pamiętajcie, musicie się zapisać, żeby wejść. Jeśli nie możecie obejrzeć tego dnia i o tej godzinie, to jeśli będziecie zapisani, link do nagrania otrzymacie. Jeśli nie, niestety nie ma możliwości obejrzenia tego spotkania gdzieś tam się nie da się. No, to do pa!